Dzień dobry, dzień dobry dziewczyny. Pierwsze co to oczywiście kawa. Ja właśnie wróciłam ze szkoły, bo byłam dziewczyny zawieść. Głowa mnie coś boli. Nie wiem, wstałam z takim bólem głowy, wiecie, i jeszcze jak chcę tak rano trochę odkaszlnąć chcę, no to ten ból głowy się po prostu nasila. Przekichany, jak nie urok, to sraczka. Robię sobie kawę. Dzisiaj w ekspresie. Mamy wtorek, środa, jutro jadę 2, 3. Jutro jadę do Gabrysi na pazurki. Jeszcze nie wiem, co będę dokładnie robić, szczerze Wam mówię. I po drodze jeszcze muszę pewnie zrobić już jakieś świąteczne zakupy, bo tak na ostatnią chwilę raczej tego zostawiać nie będziemy, bo w piątek ja już bym chciała mieć, wiecie, co nieco porobić. Nie robimy dużo w tym roku, zdecydowanie jeszcze mniej niż planowaliśmy. Z tego względu, że sałatki, placki i tak dalej. Wiecie co, ja robię praktycznie cały rok. Jak mam ochotę, to coś po prostu sobie robię. Nie patrzę, czy to jest danie świąteczne, czy nie. Bunclok kawy. No, więc nie patrzę, czy to jest świąteczne, czy nie. Jak mamy na coś ochotę, to mamy. Na pewno będę robiła sałatkę jarzynową, tradycyjne danie. Jajka faszerowane, trochę jajek faszerowanych zrobię, galaretki drobiowe, no, także na pewno będzie co jeść, no, więc no, biorę kawę, idziemy do pokoju. Dobra, dziewczyny, to ja sobie pomyślałam, bo strzeliłam sobie usta czerwone, wiecie dlaczego? Bo nagrywałam urywki do rolki, którą mam zamiar opublikować na Instagramie właśnie z sukienkami z Sinsay. I jak myślicie, że to jest takie hop siup, to kurde, przebierać się tyle razy w tak krótkim czasie, patrzeć, żeby nie ufajdać sukienek, żeby czasem się nie rozmazać, to jest po prostu, no, trochę roboty i już się spociłam, już znowu mnie łeb boli, ale jeszcze tu, bo wiadomo, nie wszyscy macie Instagrama, ja i tak cały czas zachęcam, żebyście tego Instagrama założyły. Na ustach mam tą pomadkę od Maybelline Vinyl w odcieniu 50 Wicked. Oj, dziewczyny, to jest czadowa pomadka, ja ją będę nakładać na święta, bo ona jest naprawdę bardzo trwała. Także jak chcecie sobie kupić trwałą, piękną, wyrazistą pomadkę, no to ja je Wam polecam, tylko wiecie co, nie w Rossmannie, w Hebe i tak dalej, stacjonarnie, tylko przez internet sobie gdzieś kupcie, między innymi na przykład na eZebra, bo dziewczyny przez internet nawet z wysyłką wyjdzie Was taniej. Także łyczek kawki, pokazuję Wam sukienki.
Wstawki takie, ja tych sukienek tutaj Wam ubierać jeszcze raz nie będę. Natomiast przy każdej sukience zrobię taką tą krótką wstawkę z urywku właśnie z tego TikToka. Nie TikToka, tylko z Reelsa, z Instagrama, żebyście widziały. I zacznę może od dwóch takich imprezowo-sylwestrowych sukienek. Ja w zasadzie wszystkie wybrałam w rozmiarze L, ale to tylko z tego względu, że dziewczyny, jeśli chodzi o moje biodra, dół, to ja mam dosyć szerokie biodra. Te gabaryty są dosyć konkretne, więc wybrałam L-ki. Tutaj będziemy sobie gadać o tych sukienkach, a na Instagramie możecie po prostu zobaczyć na szybkiego. Przepiękna. No ta sukienka, te kolory, to są moje kolory. Ona jest chyba dostępna na Sinsay w dwóch odcieniach. Jest chyba też taka czarna, wiecie, czarne cekiny. Miniówka, no to jest typowa miniówka. Nie ukrywam, że myślałam, że ona będzie troszeczkę dłuższa. Jak wiecie, nie wiem czy Wam mówiłam, na Sylwestra idziemy do znajomych. Będzie domówka i to jest naprawdę jedna okazja na dobrych kilka okazji, kiedy można się odstrzelić w coś fenomenalnego, właśnie takiego bling bling. Na weselach to raczej w takich sukienkach się nie chodzi. No ona jest cudowna, zawiązywana właśnie tutaj tak na szyję, ślicznie wygląda. Pod spodem ma podszewkę, więc te cekiny nie gryzą. Oczywiście tu jest metka, cena zaklejona, bo to chyba jest jeszcze z tych starych metek, że tak powiem, ale ja tutaj Wam napiszę, ile ona kosztowała. No śliczna jest ta sukieneczka, tylko tak jak mówię, jest zdecydowanie, dziewczyny, za krótka. Tak 5 cm dłuższa mogłaby być, bo ja ją muszę przy moim wzroście 1,67 m, muszę ją po prostu ściągać. Ona centralnie tylko tyłek zakrywa, więc myślę, że to będzie sukienka bardziej dla takiej szczuplejszej, myślę, osóbki. Z racji tego właśnie, że mam szerokie biodra, no to i tak ona mi się po prostu podsuwa do góry. Wiecie, o co chodzi. Nie powiem, bo jest śliczna, naprawdę bardzo ładna. Te cekiny super wyglądają, bardzo dobrze są przyszyte i żaden nie odpada, co jest, myślę, naprawdę bardzo cenną uwagą. Ale ogólnie jak na sukienkę z Sinsay, taką, wiecie, imprezową, to naprawdę wykonanie jest bardzo fajne. Tutaj centralnie przy właśnie dekolcie jest właśnie też taka dosyć szeroka lamówka obszycie, dzięki czemu właśnie te cekiny nie będą nas gryzły. Pod spodem również, także bardzo fajna, no tylko ubolewam, bo jest troszeczkę jednak za krótka. Taką typowo właśnie imprezową, do której też żywiłam duże nadzieje. I wiecie co, gdyby nie jedna wada, a mianowicie to, że ta franca się tak sypie, ja tu znowu będę musiała odkurzać, to ja bym ją sobie zostawiła właśnie na tą imprezę. Mowa jest tu o tej sukience. No nie, no ja tu zaraz będę musiała odkurzać.
Znowu o tej srebrnej sukience, śliczna jest. O, tutaj właśnie ma takie kółeczko na pas, takie jakby łączenie. Mamy kawałek ciała właśnie odkrytego. Dziewczyny, serio Wam mówię, gdyby ona była nie to, że lepszego materiału, bo wiecie co, te cekinki tutaj, które są, one niestety nie są naszyte, one są naklejone. Ta sukienka tania też nie była. Więc ja podejrzewam, że po pierwszym praniu większa część tych cekinów odpadnie. Przy każdym zakładaniu tej sukienki te cekiny właśnie mieniące również odpadają. Niestety szkoda. Ta jest znowuż trochę dłuższa właśnie niż ta cekinowa i z bólem serca ją będę musiała zwrócić, bo tak jak mówię, gdyby te cekiny właśnie się nie odklejały, to ja bym w niej poszła na tego Sylwestra, bo jest naprawdę super. Długi rękaw, góra zabudowana bardziej. Tu mamy tylko właśnie w pasie troszeczkę odkrytego ciała i to naprawdę wygląda przede wszystkim, no tutaj tej sukienki nie ma jak pokazać, bo tak jak mówię, no ona jest taka, no trochę wydziwiana, wiecie, tylko w pasie mamy delikatnie odkryte ciało, jest śliczna, no ale niestety przez to, że ona się sypie niemiłosiernie cały czas tu przy każdym zakładaniu, ja podejrzewam właśnie, że te cekiny po jednym, drugim praniu, płukaniu tej sukienki niestety odpadną, więc tą sukienkę niestety, ale zwracam. Jestem ciekawa, czy któraś z Was ją mierzyła może w Sinsay. Kolejną sukienką jest tak jakby mała czarna, o, na tych szeleczkach. Materiał jest taki czarny, delikatnie, widzicie, z taką srebrną nitką, ale to jest taka bardziej grafitowa nitka, że ona, czekajcie, nie wiem, zapalę to, nie wiem, czy to będzie widać. O, coś takiego. I ona właśnie jest na ramionczkach. Ramionczka są regulowane. Ta sukienka jest niesamowicie cienka. Zobaczcie, jaka ona jest cienka, a dziewczyna, ona nie była jakoś... Nie, no nie odkleję tutaj. Ja będę Wam po prostu pisać, ile one kosztują. W każdym razie pod tą sukienkę na pewno zakładamy cielistą bieliznę, nie czarną, bo czarna może przebijać, cielistą. I podejrzewam, że jakby ona miała taki jakby podwójny materiał, na pewno by była bardziej wartościową sukienką, jak ja to mówię, bo to jest naprawdę bardzo cieniutkie. Tutaj mamy zakładany taki dekolt, możemy sobie ten dekolt regulować czy podpiąć, jeżeli stwierdzimy, że jest za duży. To, co mi się w tej sukience podoba, to to boczne marszczenie tutaj, dzięki czemu ona na brzuchu bardzo fajnie się tak jakby trochę marszczy I lepiej to po prostu wygląda. Z boku ma takie jedno rozcięcie, oczywiście wedle upodobań dziewczyny możemy sobie to rozcięcie po prostu powiększyć. Bardzo ładna, długość też mi bardzo się podoba, jest taka, powiedziałabym, elegancka, ale nie za bardzo, wiecie, że ona może się nadawać po prostu i do klubu, i właśnie nawet na Wigilię na to narzucić jakiś sweterek taki leciutki. No bardzo ładna, bardzo mi się podoba, natomiast tą sukienkę raczej też zwracam z tego względu, że po prostu wszystko na niej prześwituje w tyle, jeśli chodzi o moje, wiecie, gabaryty, biodra. Pomimo tego, że to jest L-ka, to tutaj jest, wiadomo, większe, a na dole i tak mogłoby być ciut luźniejsze, żeby aż tak nie upinało, żeby właśnie bielizny za bardzo nie było widać. Ale sukienka sama w sobie jest bardzo ładna i myślę, że dla osób, dla dziewczyn z Was, które jesteście szczuplejsze po prostu niż ja, to myślę, że ta sukienka naprawdę będzie super wyglądało, bo jest i długość taka naprawdę bezpieczna, elegancka. To rozcięcie z boku nogi naprawdę wygląda super. Drugą właśnie sukienką, która ma takie rozcięcie i która naprawdę bardzo mi się podoba, to jest po prostu klasa sama w sobie, również sukienka w rozmiarze L. To jest ta welurowa sukienka z takim półgolfikiem i tutaj właśnie na boku ma taką łezkę, bardzo ładna, naprawdę uwielbiam tego typu sukienki, gdzie góra jest zabudowana, rękawy długie, albo na plecach wycięcie duże, albo właśnie tutaj taka łezka. Fajnie, że ta łezka w tej sukience jest tu z boku, a nie tu na środku, bo to tak trochę już oklepane. Ale naprawdę bardzo mi się podoba. Długa. I jutro, będąc właśnie u Gabrysi, wstąpię sobie do Sinsaya, zwrócę niektóre te sukienki i ten komplet beżowy, o którym Wam wczoraj mówiłam, i zobaczę, czy ta sukienka jest w rozmiarze XL. Wtedy ją zmierzę, bo niestety ta L-ka jest na mnie w dalszym ciągu taka, wiecie, tak czuję się ściśnięta. Nie jest po prostu... Sprawdzam, czy nie mam pomadki na zębach. Podsuwa się do góry, o to chodzi właśnie. Też czuję właśnie w tej L-ce, że rękawy, pachy są po prostu tak centralnie, wiecie, tutaj. No jest, no jednak ten model i ten krój i ten materiał powinien być dla mnie ciutkę większy, więc jak będzie XL, to ja sobie ją zmierzę, bo sukienka jest przepiękna, również długa, klasa, no po prostu klasa sama w sobie. Tu rozcięcie z boku jest również na nogę. Możemy sobie je oczywiście powiększyć na szyciu. Ja czasami mając tego typu sukienki tak właśnie robiłam. No ta sukienka mi się naprawdę podoba i to jest sukienka, która spodobała się również mojemu Staszkowi, więc tak jak mówię, myślę, że zmierzę sobie XL-kę jak będzie i sobie XL-kę po prostu wezmę. W tyle mamy takie dwa guziczki na tym półgolfiku.
No jest śliczna. I na Sylwestra dziewczyny naprawdę klasa, mocne usta, delikatny makijaż, jakaś bransoletka na ręce, kolczyki i wystarczy, bo tutaj już na szyjniku, no raczej nie, żeby nie przesadzić, ale bardzo mi się ta sukienka podoba. Naprawdę, szkoda tylko właśnie, że jest jednak ten rozmiar za mały. Kolejną sukienką jest, o, ta oto tutaj, posrebrzana. Tutaj mamy dekolt taki na zakładkę, to już jest tutaj ogólnie przyszyte fabrycznie, natomiast to można odkryć, jeżeli wolicie większe dekolty. Bardzo mi się podoba krój tej sukienki. Rękawy są takie, widzicie, lekko bufiaste, zakończone gumeczką. W pasie mamy również gumkę. Dzięki czemu możemy sobie, ta długość tej sukienki jest dla mnie idealna i podejrzewam, że tą sukienkę sobie właśnie zostawię. Ona kosztuje 49,99, ja ją sobie na pewno zostawię, ale to jeszcze zobaczę. Wezmę ją jutro właśnie do Sinsaya, bo jeżeli ta sukienka będzie w większym rozmiarze, to sobie wymienię, a wtedy tą zwrócę. No ta jest bardzo ładna. Materiał dosyć mocno elastyczny, rozciągliwy. Przez to, że ona nie jest dopasowana, to nawet ten cienki materiał właśnie nie przeszkadza, bo nie widać tej bielizny, bo ta sukienka jest taka lekko luźna. Jak widziałyście, górę mamy taką luźniejszy, dół przy tych moich biodrach, dziewczyny, ja mam w biodrach 104 cm. Więc przy tych moich biodrach ten dół jest taki fajny, dopasowany. Ja tą sukienkę widzę i z kozakami, i z sandałkami na obcasie, naprawdę bardzo mi się podoba. W ogóle, no, także jest też taka lekko przewiewna, więc nawet na Sylwestra nie będzie nam po prostu za ciepło, bo podejrzewam, że ta sukienka welurowa, no to jednak jest już grubszy materiał. Także taka sukieneczka, ona mi się naprawdę z tego całego zamówienia najlepiej się czuje właśnie w tej sukience. I dwie takie klasyczne sukienki Baby Doll. Materiał, one są dosyć ciężkie. Powiem Wam, że ten materiał jest taki dosyć mięsisty, piękne, obie są zakończone taką właśnie koronką. I te sukienki dziewczyny mają kieszenie, co było dla mnie naprawdę miłym zaskoczeniem. Wiecie co, to jest krój sukienek, w których ja się po prostu najlepiej czuję. Ja od jakiegoś czasu tak sobie myślę i tak do siebie mówię, że ja mogę być grubsza, większa, brzuszek, dupa i tak dalej, tylko żeby ten biust był, wiecie, proporcjonalny do dołu. <laughs> A ja u góry noszę rozmiar S, a na dole L, więc to jest, ja jestem typowa gruszka.
Jest to taki po prostu przeskok i ja się w tego typu kroju sukienkach najlepiej czuję, czyli ten baby doll odcinany od biustu, puszczony, może być bardzo krótki i takie właśnie są te sukienki, że one są dosyć krótkie. Natomiast widzę, że tył tych sukienek jest minimalnie dłuższy i wzięłam sobie do przymierzenia czerwoną i czarną. W tej czerwonej to po prostu totalnie świąteczne klimaty, super to wygląda. I to są sukienki, które dziewczyny śmiało można nosić później do adidasów, na wiosnę, na lato. Ten kolor czerwony jest po prostu przepiękny. Bardzo mi się podoba szycie i wykończenie tych sukienek, ponieważ tutaj na przykład na biuście mamy te takie pionowe szycia do wymodelowania po prostu tego biustu, żeby to ładnie wyglądało. Rękawki są również takie lekko bufiaste i one są zakończone guziczkiem. Możemy sobie go odpiąć. Wiecie co, ten guziczek jest taki ciasny przy rękach, więc ja sobie go zazwyczaj odpinam. Także mamy taką sukienkę, no śliczne są te sukienki. Te sukienki są naprawdę bardzo ładne i też nie widzę, ile one tu oczywiście kosztowały. To są z nowej kolekcji sukienki takie świąteczne. Czerwona i czarna jest dostępna i uważam, że te dwie sukienki to jest po prostu najbardziej uniwersalna sukienka z tych wszystkich, które Wam pokazałam. Także dziewczyny, dajcie mi znać, które są, w których najlepiej wyglądam, którą na Waszym zdaniem powinnam sobie zostawić, bo tego vloga jeszcze dzisiaj zobaczycie, a ja dopiero jutro właśnie jadę do Sinsaya, żeby to zwrócić. No na pewno będę coś tam zwracać, ten komplet nieszczęsny beżowy również, więc no jest fajnie. Fajne te sukienki. Natomiast wiecie co, zauważyłam, że strasznie poszły te ceny do góry. Jakość już niekoniecznie. No niestety wszystko idzie teraz do góry, co nie idzie. Dobra, ja chowam te sukienki, składam je ładnie, żeby były przyszykowane na jutro, żebym sobie, nie daj Boże, o nich nie zapomniała. No powiem Wam, w ogóle dzisiaj myłam głowę szamponem, tym drogeryjnym po prostu z L'Oreala, tak? I odżywkę też z L'Oreala. Jak mnie oglądacie, to wiecie, że jakieś kilka dni temu kilka vlogów wstecz pokazywałam Wam właśnie szampon i odżywkę, co sobie kupiłam. I patrzcie, jaki ja mam busz. Ja mam po prostu... No jest ta objętość, bo na przykład przy tej wodzie lamelarnej z Wierzbicki Schmidt, z tej Akademii Kosmetyków, to te włosy są mocno wygładzone. Raz na jakiś czas ja lubię taki właśnie artystyczny nieład. Bardzo dobrze czuję się w tym kolorze i muszę Wam powiedzieć, że nawet jak mam bardzo delikatnie wymalowane oczy i jak mam taką mocniejszą pomadkę, No to powiem Wam szczerze, że bardzo ładnie wyglądam. Trzeba sobie komplementy samemu też mówić, dziewczyny, wiecie, że dobrze się czujecie ze sobą. Także bardzo mi się to podoba i to będzie, podejrzewam, makijaż na święta mój. I na Sylwestra tak samo. Bardzo mi się podoba ta pomadka, dziewczyny. Naprawdę. Jak wyszła nowość, jak wyszły te pomadki, to kampanie reklamowe i tak dalej, pięknie obiecujące. I chciałam sobie ją kupić, ale jak zobaczyłam cenę 60-70 zł, to sobie myślę, chyba ich pogrzało. I akurat ją dostałam w tej przesyłce z eZebry i bardzo mi się podoba. I będę polowała na inny kolor, bardziej taki neutralny i chyba kupię sobie na eZebrze. A co? Bo naprawdę te pomadki są, dziewczyny, trwałe. Tak samo ta, o której Wam ostatnio mówiłam, Rimmel Lasting Provoca Lips, też w eZebrze. Kończę. Myślę, że dzisiaj ten vlogas też będzie krótki i za chwilę będziemy go kończyć. Pozdrawiam Cię, Agnieszko. Może nie teraz, ale za chwilę. Dzisiaj na obiad będę robiła... Boże. Dzisiaj na obiad będę robiła mielone, takie pulpeciki w sosie, ziemniaczki i mizeria. Wszyscy zjedzą, więc spoko. Dobrze. Zabieram się za posprzątanie. Muszę znowuż zamieść tę sukienkę. Naprawdę, nie wiem, jak tak można za te pieniądze sukienkę, cekiny, jeśli już to szyte. Dziewczyny, zwracajcie na to uwagi. Jak kupujecie gdzieś, nawet przez internet, sukienkę cekinową, akurat w tym okresie sylwestrowym, zapytajcie się, czy cekiny są przyszywane. Bo jak są klejone, to one się nie będą nadawały do niczego. Dobra, jadę. Jadę po Antosie, moje drogie dziewczyny. Szminkę starłam. Wiecie co, nawet ona się nie zmyła, ale starłam ją, bo jadę po Antosie do przedszkola. Jeszcze do paczkomatu muszę skoczyć, wrzucić paczkę i jedną odebrać. No a z takimi ustami to może na razie nie. <laughs> Nie chcę zwracać na siebie za bardzo uwagi, bo ten kolor to się naprawdę rzuca. A wyglądam w ogóle jak menel, bo tak na maksa po domowemu. Skarpety zarzucone na portki. Myślę, że nikt mnie raczej oglądać nie będzie, ale ja osobiście nie mam żadnego problemu w tym, żeby wyjść na miasto do ludzi po prostu, wiecie, nawet w piżamie. <laughs> Ja nie mam z tym problemu. Także będziemy kończyć dzisiaj tego vloga. Dzisiaj już teraz na pewno, bo z sukienkami troszeczkę było tego materiału, a wiecie, że jak przyjadę do domu z dziewczynami, to już jest zupełnie inaczej, głośno i tak dalej. Więc, o, lód. Czekajcie, może za chwilę. No nie, no, nie za chwilę. Dobra.
Koniecznie dajcie znać, która sukienka najbardziej Wam się podoba. Która na święta, a która na Sylwestra. O, na przykład. Ja już mam swoje typy. Na Instagramie, jak dodałam właśnie tę rolkę, to już też sporo komentarzy się pojawiło, co mnie bardzo cieszy, bo jest jakaś interreakcja, reakcja na to, co się stworzyło. A jutro jeszcze wstąpię właśnie oprócz Gabrysi do Wioli, bo muszę jej podrzucić jeden krem. Także no to się zapowiada dzień taki troszeczkę na wariata, ale okej jest. Żegnam się dzisiaj z Wami, życzę Wam spokojnego tygodnia tego. Najważniejsze, żeby się, wiecie, nie schizować za bardzo, nie przejmować, jak coś Wam nie wyjdzie, na spokojnie wszystko, bo jak to co roku zapewne bywa, szykuje się masę jedzenia, masę wszystkiego i zaraz po świętach często gęsto niestety, ale się wyrzuca. Więc starajmy się, wiecie, z umiarem to wszystko robić, z głową, zwłaszcza że dzisiaj tak wszystko jest drogie. Uciekam, trzymajcie się i widzimy się jutro jeszcze zapewne na jakiegoś krótkiego, szybkiego vloga.